A pewne nie, jak Princessa. Lekki, rozpływający się w ustach wafelek. Oblany pyszną czekoladą. Princessa. Słodycz bez troski. Poczuj cytrynową słodycz nowej Princessy. Seria limitowana. Nie przegap. Od Nestle.
Twórcy epoki lodowcowej przedstawiają bohaterów o wielkich marzeniach i wielkich rozmiarach.
Co z twoim koleżką?
Zaparkowali na nim.
Roboty tylko w kinach.
Pracownia Picasso? Nie, to Obi. Inspiracja dla Twojego domu.
Dekoral, emulsja do wnętrz biała 57,44 za 10 litrów plus 10% gratis. Dekoral, emulsja do wnętrz kolorowa 44 za 3 litry.
Wszystko w Obi.
Nawet najlepszy kierowca potrzebuje czasem pomocy. Kraj Pomoc 24 to pakiet assistance bez limitu kilometrów. Link 4 docenia dobrych kierowców. Dzwoń 227 4.
W Telezakupach Mango prezentujemy Państwu pas odchudzający Sauna Solution, dzięki któremu możecie schudnąć w najłatwiejszy z możliwych sposobów i to dokładnie w miejscach, w których sobie tego życzycie. Sauna Solution idealnie nadaje się dla tych, którzy nie lubią regularnie trenować. Na pewno Państwo zauważyli, że wystarczy parę dni w upalnym klimacie i od razu tracimy na wadze. Właśnie dlatego wiele osób chodzi do sauny. Nie wszyscy jednak mogą z niej korzystać. Dlatego w USA wymyślono coś takiego jak Sauna Solution. Po założeniu pasa ustawiamy termoregulator na odpowiadającą Państwu temperaturę. W miejscu założenia pasa uzyskujemy efekt działania sauny, czyli pocimy się, co powoduje redukcję tkanki tłuszczowej i usuwanie toksyn. Gwarantujemy, że zgubicie kilka centymetrów już po pierwszej sesji. Sami się przekonacie, jakie rezultaty można osiągnąć po zaledwie 2 tygodniach stosowania. Możecie zakładać pas i używać go podczas oglądania telewizji, gotowania, w sypialni, pracując na komputerze czy bawiąc się z dziećmi. Pasuje na każdą sylwetkę. To wręcz rewolucyjny wynalazek dla leniuchów oraz tych, którzy mają problemy z ćwiczeniami fizycznymi. Dzięki niemu nie będziecie już musieli przesiadywać w niewygodnej saunie czy łaźni parowej, ani męczyć się w siłowni. Żadnej chemii, zero skutków ubocznych i stresu związanego z uciążliwymi dietami. Efekty są widoczne niemal natychmiast i nie wymaga to żadnego wysiłku. Polecamy pas odchudzający wszystkim, którzy mają problemy z nadwagą i nadciśnieniem. Aby złożyć zamówienie, wystarczy zadzwonić pod numer telefonu podany na ekranie, a my niezwłocznie prześlemy Państwu oryginalny pas Sauna Solution. Wraz z urządzeniem otrzymają Państwo instrukcję obsługi, niezawodny plan dietetyczny, centymetrową miarkę do sprawdzania, ile ubyło Wam centymetrów, breloczek jako ekstra prezent oraz płytę DVD Ja chcę mieć taki brzuch, na której Tammy Lee, amerykańska aktorka i sportsmenka, przedstawia zestaw ćwiczeń na wzmocnienie mięśni brzucha. Radzimy nie zwlekać. Zamówcie już dzisiaj najprostszy, najbezpieczniejszy i najszybszy sposób na pozbycie się zbędnej tkanki tłuszczowej, tam gdzie jest ona zbędna.
Nieważne, czy chłopiec, nieważne, czy dziewczynka, ale zawsze happy.
Z okazji Dnia Dziecka szczęśliwego dzieciństwa życzy producent pieluszek Happy.
Piękne kobiety zostawmy mężczyznom bez wyobraźni, a kobietom z wyobraźnią, dla których wnętrze liczy się najbardziej, dajmy solidne, trwałe i piękne panele podłogowe Kronopol.
Heidi!
Chwileczkę!
Co to jest?
Mój Braun Silkepil, abym miała gładkie nogi.
Trzymaj.
Nie potrzebuję go, jedziemy tylko na 2 tygodnie.
Jedwabiste gładkie nogi na wiele tygodni, a nie dni. Braun Silkepil podnosi włoski i usuwa je u nasady skutecznie i delikatnie.
Masz więcej miejsca w walizce.
Jedwabiste gładkie nogi na wiele tygodni, a nie dni.
Witam, zobaczcie, jak skuteczny jest Cillit Bang. Ta zaśniedziała moneta po chwili błyszczy jak nowa. Ten osad z kamienia, paskudne zabrudzenia oraz plamy rdzy. Jak widać, nie trzeba nawet szorować. Produkt roku Cillit Bang, pogromca brudu.
Dlaczego codziennie daje pani swojemu dziecku Actimel?
Tomek, kiedy się bawi, nie zwraca na nic uwagi. Chociaż uczę go, żeby nie wkładał do buzi brudnych rzeczy. Często to robi. A wiadomo, że tam mogą być szkodliwe bakterie. Dlatego każdego ranka daję mu Actimel.
Actimel zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które pomagają naturalnie wzmacniać odporność przeciw szkodliwym bakteriom.
A Tomek uwielbia jego smak.
Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność. Teraz Actimel ma także nowy waniliowy smak.
Chcesz mieć w łazience motywy kwiatowe czy morskie? W Leroy Merlin wybierzesz coś dla siebie. Tylko u nas 150 wzorów do ułożenia. Masz wybór. Leroy Merlin. Gazety donoszą Leroy Merlin numerem 1 w rankingu polityki na najlepszy hipermarket budowlany.
Quanto fa caldo.
Ti ho detto copriti.
Quanto fa caldo.
E copriti. Nesteti.
Mrożona herbata Nestea to połączenie tego, co najlepsze w herbacie i w owocach, bez konserwantów.
Anto, fa freddo.
E scopriti.
Nestea, odkryj swoje pragnienia.
Spokojnie, Fastum szybko ci pomoże.
Gazdo, będzie dzisiaj lało?
Hej, będzie, bo w krzyżu łomie.
To weźcie Fastum.
Fastum skutecznie usuwa bóle pleców, bóle pourazowe i reumatyczne. Dzięki unikalnej formule żelu szybko wnika przez skórę i uwalnia od bólu.
Będzie dziś padać?
Nie, pięknie będzie, pięknie. Tyle roków. Nades z krzyżu łamało, a po Fastum nic nie boli. I no co ja teraz turystom będę godać?
Fastum wnika i ból znika. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dziś w rozmowach w toku.
Czy ty też jesteś b-boyem?
No nie.
A kim ty jesteś?
Skate'em.
Rozmowy w toku. Dziś o 17:50 w TVN. Dziś w TVN. O 21:00 na Wspólnej.
Chcę prosić Michała o rozwód.
A o 21:30 w Słusznej Sprawie. Więzień skazany na śmierć chce wznowienia procesu. Pomaga mu Sean Connery. Dziś w TVN. Na Wspólnej i w Słusznej Sprawie. Tornada wciąż zabijają. Dr Branson chce opanować żywioł. Urzędnicy zabierają mu fundusze na badania. Dopiero nadciągający kataklizm udowodni, że niebezpieczeństwa nie wolno lekceważyć. Ale wtedy może już być za późno. W cyklu Prawdziwe historie. Tornado. Jutro o 21:30 w TVN. Spisek.
Trzeba wyeliminować premiera. Do tej roboty trzeba bezmózgowca. Głupi, próżny model. Jak ja znajdę kogoś tak głupiego? Modele są genetycznie stworzeni do takich zadań. Nie myślą samodzielnie. Jesteś zaprogramowanym narzędziem zbrodni.
Stworzyła go mafia kreatorów mody. Skrojony według najlepszych wzorców. Na sygnał zabije każdego.
I zabij premiera Malezji.
Ben Stiller, Mila Jovovich, David Bowie, Jon Voight, David Duchovny, Zoolander. W sobotę o 23:05 w TVN.
Jeśli dbasz o to, ile ważysz, chcesz wiedzieć nawet o najmniejszych zmianach. Znowu trochę więcej. Dobrze jest przybierać na wadze, gdy nie jesteś na niej sama. Persona Tefal. Tefal. Żyj z pomysłem.
Moje dziąsła były podrażnione, więc poszłam do dentysty. Powiedział, że powodem może być kamień, osad nazębny, a nawet choroby dziąseł. Chciałam wiedzieć, jak temu zapobiec. Poradził, żebym zmieniła pastę na taką, której on sam używa. Colgate Total 12. I teraz czuję, że moje dziąsła są zdrowsze.
Colgate Total 12 nie tylko redukuje zapalenia dziąseł do 88%, ale także zwalcza 12 problemów jamy ustnej i chroni do 12 godzin.
To działa już po bólu. Dentysta miał rację.
Colgate Total 12. Wybór dentystów.
Teraz także i mój.
W ciągu 10 minut wybierze prezent urodzinowy dla synka. Jeśli kupi gitarę, dziecko będzie codziennie ćwiczyć i stanie się gwiazdą w szkolnym przedstawieniu. Za 10 lat dostanie gitarę elektryczną i stworzy kapelę, o której im mniej powiemy, tym lepiej. Może więc skrzypce? Cokolwiek wybierasz, masz kartę Visa. Twoja wiza do przyszłości.
Poczekaj. Zanim wybierzesz się na zakupy, popatrz na to. Ta kromka nie zawiera mąki pełnoziarnistej, a ta jest w 100% pełnoziarnista. Powtórzmy to jeszcze raz. Kromka bez mąki pełnoziarnistej i kromka w 100% pełnoziarnista. Dziękujemy, teraz już możesz iść na zakupy. Zmień chleb na dobre. Pieczywo Waza w 100% pełnoziarniste.
Wcześniej nie używałam elektrycznych odświeżaczy powietrza. Ale od kiedy mam wtyczkę Airwick, mogę wybierać spośród wielu unikalnych zapachów i tworzyć w moim domu niepowtarzalną atmosferę. Odkryj nowy świat zapachów Airwick. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Mam na imię Ania i bardzo lubię rysować. Ale jak będę duża, to tak jak moja mama będę pracować w banku spółdzielczym. Mama mówi, że jej bank jest bardzo nowoczesny, a tata brał w nim kredyt i dziadek ma w nim konto. Powiedział, że to polski bank z tradycjami. To bezpieczny bank, bo zrzeszony w grupie. Tych banków spółdzielczych jest więcej niż jabłek w naszym sadzie.
Banki spółdzielcze zrzeszone z Bankiem Polskiej Spółdzielczości. Bliskie nam wszystkim.
Moja siostra jest super! Pękają przy niej najwięksi pewniacy. Moja siostra jest wystrzałowa!
Tak samo jak okazje w Tesco.
Pstrąg cały na grill, złoty 99 za sztukę. Odzież dziecięca tylko teraz 30% taniej.
Tesco.
Tesco.
Dla ciebie, dla rodziny.
Kochał tylko dwie rzeczy. Wolność i swojego Harley'a Davidsona, ale popadł w konflikt z prawem.
Mam dla ciebie propozycję. Ja? W armii? Jeśli komuś się nie uda, zdejmuję jakiś łap. Jak to wytłumaczycie? Ćwiczymy. Tejtów porwano. Franco chce ich przekazać Hitlerowi.
Czy oddział motocyklistów może zmienić losy wojny? Rajdowcy w akcji. W niedzielę o 9:45 w TVN. Sterroryzowane miasto.
Wiem, że to ściśle tajna broń. Jak się dostała na ulicę?
Nadchodzi obrońca.
Uważaj na siebie, bo nie jesteś Supermanem.
Wielka gwiazda koszykówki Shaquille O'Neal.
Czas młotkowania.
Jako stalowy rycerz.
Będziesz miał zielone aż do domu. Na zewnątrz masz stalowe, w środku ciało.
W niedzielę o 13:20 w TVN.